Właśnie prezentację Frankfurtu. Yy, Pokażę, jakie są, mamy sklepy, czy takie różne rzeczy ciekawe, które warto zwiedzić w Frankfurcie. Widzicie, to jest miasto, to jest most. Most, to jest, pamiętam, że w dwa tysiące czwartym roku yy, zburzyli granicę, można jeździć bez problemów. Na przykład moim rowerem tutaj można jeździć bez prawa, bez dokumentów oczywiście. Dzięki. Jeszcze jesteśmy we Frankfurcie. Zobaczcie, to jest ten der Oder Dom. To jest właśnie miasto. Frankfurt, y, można powiedzieć, że to było kiedyś miasto, było miłe, przyjazne dla Polaków. Y, w czasie okupacji Polski y, we Frankfurcie nie było nawet gestapów. Rzadkie były gestapy, słyszałem, że były, ale rzadkie. Słubice nie było zagrożone. Tak naprawdę Słubice nie było Słubica. Słubice było wyrzucone, nazwa była zmieniona, już nie pamiętam, jakiś Gesnamo.
Coś tam. No i ale w Słubicach były te obozy niemieckie, takie różne. Zaraz pojedziemy do centrum miasta i tam w Oder Centrum to jest e, największy wieżowiec w I właśnie już skończyłem temat Frankfurtu. I Frankfurt to jest piękne miasto. Zobaczcie, to jest nasze Słubice. Dziękuję za obejrzenie filmików. Słuchajcie, ziomki, będzie nowy odcinek, będzie G T A cztery, Grand Theft Auto pięć i oczywiście jak zarabiam. I...
Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli chcecie więcej obejrzeć, wejdźcie na Facebooka. Więc nowy odcinek będzie w kolejnym. Dzięki za obejrzenie. Na razie, ziomki.